No i tak jak Państwu mówiłem, e, jestem już na tym e, dziedzińcu, jak widać. On tu się tak ładnie prezentuje, cały ten klasztor. Jest bardzo stary. No, nie pamiętam z, z którego roku czy, czy wieku, ale jest prze, przepięknie w środku i ogólnie jest piękny klasztor. No, ludzie sobie tu często sobie tu przyjeżdżają właśnie zwiedzać, bo tu naprawdę jest co zwiedzać. Są tu takie stare różne jeszcze przedwojenne. Podejrzewam, że te mury są też przedwojenne. No, myślę, że ten klasztor pewnie też. Także jest, no jest tu na, na, naprawdę pięknie, pięknie. Polecam to miejsce jak najbardziej, bo jest tu naprawdę przepięknie.